Wygranie wojny z Putinem niczego nie zmieni. Wygrana wojna z Hitlerem nie zmieniła także niczego. Po II wojnie światowej konflikty zbrojne miały miejsce systematycznie co dekadę aż do XXI wieku, do tej wojny, która toczy się dziś. My nie rozumiemy bowiem mechanizmu zła, który nieustannie zatacza koło. Wojna, wszystko na to wskazuje, z Putinem będzie wygrana, ale za jakiś czas pojawi się kolejny tyran, który znowu będzie okupywał świat. Staram się patrzeć na ten problem jak najszerzej, przyszłościowo. Nie rozumiemy nawet tego, czym jest człowieczeństwo. Jeszcze nie dojrzeliśmy do niego, choć wydaje nam się, że coś wiemy. Nie wiemy nic. Jesteśmy obecnie okupywani z każdej strony, ze strony przemocy twardej, jak w przypadku Putina, wcześniej Hitlera i innych tyranów, oraz utajnionej przemocy, której jeszcze nie rozumiemy do końca, przemocy miękkiej, jak w przypadku korporacji czy zachodnich rządów, które niewolą ludzi na przeciwległym biegunie. Wszystko zaś, co stoi na przeciwstawnych biegunach, jak przemoc miękka i twarda, jest jednym i tym samym, podobnie jak w przypadku pożądania i nienawiści. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, zobacz ten film, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Korporacje władają naszymi lękami. Sprzedają nam tabletki na wszystko, nawet na wyimaginowane choroby. Wszystko wskazuje na to, że korporacje stały za rozpętaniem pandemii koronawirusa. Natomiast jeśli chodzi o zachodnie rządy, to ta niewola wygląda jeszcze trochę inaczej. Zachód daje nam pozorną swobodę wolności, ale za cenę niewoli bezkresnej. Już dawno zauważono, zrobił to Freud i jego koledzy, że lepiej manipulować ludźmi, dając im rzekomą swobodę wolności. A ta, ulegając własnemu pożądaniu i pysze, staje się ubezwłasnowolnionym przedmiotem w rękach władzy. Rezygnując tym samym z kulturowego postępu, ludzie są trzymani przez władzę za pysk, a duch tak poszukiwany przez psychologię ginie pokonany przez bluźnierstwo i pociąg do złudzeń. Choć ludzie myślą, że o czymś decydują, wybiegając na ulicę w żałosnym proteście.
Dlatego terror jest całkowicie zbędny w tej formacji miękkiego zła. Liczy się tylko indoktrynacja, a stosunki własnościowe uregulują się same. To nowa forma marksizmu, neomarksizmu. Lud i tak kupi i zrobi to, co władza za prawdę podaje. Żeby na świecie mógł zapanować porządek, potrzeba ludzi wolnych i dzielnych, a wolność osiąga się jedynie poprzez dojrzewanie w miłości, której towarzyszy śmierć. I teraz pozwól, że powiem trochę o wolności, na czym opiera się w ogóle idea wolności. Droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego unicestwienia, do milczenia. Jeśli bowiem ten gatunek wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, scenę wydarzeń opuścił. Nic i nikt nie przetrwa. Po co żyć, zapytasz? Dla osiągnięcia najwyższego ze stanów oświecenia. Na najwyższym stopniu ewolucji zmienia się bowiem paradygmat. Traci na znaczeniu walka o przetrwanie, a zyskuje walka o dojrzewanie w prawdzie wszechświata, która potrzebuje zła moralnego, by realizować proces kulturowego postępu. Wszystko zaś, co kroczy drogą zdobywczego wyobrażenia, czyli walki o przetrwanie, zaistnienia, próby przejścia do historii, zawsze kończy się upadkiem. Jeśli zatem zło moralne nie służy postępowi, wróci, upomni nas i wywoła wojnę. Na tej samej zasadzie, jak powstawały poprzednie wojny, o których mówiłem na początku. Teraz mamy wojnę Rosja-Ukraina, a kto wie, czy do tej wojny za niedługo nie dołączy cały świat. To jest jedna z opcji. Druga opcja, tam gdzie występuje element przemocy miękkiej, to ta opcja, że będziemy konać w codziennej udręce, w sterylnym świecie kłamstwa. Bo wolność szuka jedynie twórczego niepokoju, nie szuka harmonii i spokoju. I takiego społeczeństwa należy się domagać nawet za cenę życia, już teraz, które niczego nie będzie się domagać od władzy, oprócz udziału w kulturowym postępie, gdzie każdy dostanie możliwość odzierania miłości ze złudzeń.
Odbierze władzę bandytom. Już za niedługo dochód podstawowy wygenerują roboty, więc zabezpieczenie z pewnością będzie. Do tego powinien zmierzać świat. Tę ideę już widać. Już pojawiła się na powierzchni, a ja piszę i opowiadam o niej od wielu lat. I teraz zobacz, jesteśmy równi jedynie wobec śmierci, czyż nie? A śmierć jest niczym innym, jak tylko otwarciem siebie na zapłodnienie intelektualne i moralne, w obliczu ujawnienia argumentu o wyższym gradualizmie, argumentu, który objawia nasze zaciemnienie i brzydotę. Tu powstaje dopiero system egalitarny, system ludzi wolnych, ponad tym, co jest biologiczne. Tu dopiero rodzi się społeczeństwo otwarte. Wszystko wskazuje na to, że człowiek dzisiejszy i człowiek współczesny swoje życie będzie prowadził w jawnym zniewoleniu, którego tendencją kierunkową działającą pod algorytmem ewolucyjnym zostanie pęd ku sukcesowi, zwycięstwu i bezwarunkowa skłonność do wyższości, której sprzyjać będzie pozorna innowacyjność. Nic nieznaczący skok techniczny w przepaść, wciąż powiększająca obszar swoich wpływów na tle zdegenerowanego społeczeństwa. Piękno, dobro i prawda przygniecione zostały mitologicznym, barbarzyńskim pragnieniem wielkości i władzy. Ci, którzy się do władzy tak palą, pierwej powinni nauczyć się władać sobą, aby wyrównać wewnętrzną dysproporcję między tym, co zwierzęce, a tym, co ludzkie, w pełnym znaczeniu tego słowa. Wydaje się, że jest już za późno, by ludzi łagodnie uczyć wolności. Teraz przyjęcie środków radykalnych w tych niecierpiących zwłoki sprawach powinno być uznane za konieczność. Zdeterminowana masa ludzi, lubująca się w tolerancji i sympatii, z każdą formą barbarzyńskiej wolności staje do wyścigu o prestiż i możliwość swobodnego dokonywania wszelkich działań pod przykrywką koszmarnej sztuki, pseudo-boga technicznej cywilizacji, któremu oddaje pokłon jedynie człowiek słaby. Ci ludzie drżą i pogrążają się w mizerii życiowych niepowodzeń, którym nie może przeciwdziałać nawet sukces, bowiem miarą sukcesu nie może być zwycięstwo i wyższość.
Stosunek do wewnętrznej uczciwości, prawdy i krytyki zewnętrznej, jaką jeszcze gdzieniegdzie można napotkać, a która powinna być traktowana jako konstruktywna analiza, zostanie już za niedługo całkowicie wyeliminowany. Niedługo nie będzie o tym mowy, bowiem człowiek ogarnięty myślą o przemocy nienawidzi tych, którzy przynoszą owoce z drzewa mądrego. Dlatego nawet jeśli wygramy tę wojnę, to przegramy następną, bo zło do nas wróci. Jest to nieuniknione. Więcej dowiesz się z podlinkowanego materiału. Mam nadzieję, że zapoznasz się chociaż z jednym filmem. Będzie mi także niezmiernie miło, jeśli chciałbyś zostać patronem i wspierać rozwój mojego kanału. Ja walczę od wielu lat o wolność, ale w tym czasie zdecydowanie mówię także o tym, czego jeszcze nie widać, a co uważam za ważne, za fundamentalne w kwestii rozwoju społeczeństwa i doświadczenia tego, czym ludzkość w ogóle być powinna, jaką drogą powinna zmierzać, jakich wyborów dokonywać, aby po raz kolejny nie zrobiła sobie krzywdy. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia. Pozdrawiam.
Wierzyłem w coś.